Czy możesz się nią zająć?
Z przyjemnością, moja pani.
O! Czekaj! Akuma musi być w przypince ode mnie. Nosi ją na swetrze. Nawiasem mówiąc, bardzo brzydkim. Dostała ją w prezencie.
Nie będę więcej powtarzać, więc skup się. Musisz stąd iść. Narażasz się na niebezpieczeństwo i nas też. Łapiesz?
O! Dlaczego mnie nie słuchasz? Mówię ci, Akuma jest w przypince!
A, co za ulga. A? A! Koniec twoich rządów, Akumo. A?
A nie mówiłam? I kto tu miał rację? No kto?
Koniec twoich rządów, mała Akumo. Pora wypędzić złe moce! Mam cię. Papa, miły motylku. Niezwykła Biedronka!
To niewiarygodne, a było tak blisko! Aaaa!
A co się stało? I co ja tu robię? O nie! Moja przypinka od Chloe!
Dlaczego nie słuchałaś Chloe? Próbowała nam pomóc.
A? Po pierwsze, ona ściągnęła na nas kłopoty. Po drugie, wcześniej nas ohydnie oszukała. Nie zamierzam słuchać takiej kłamczuchy.
Jak śmiesz mnie nazywać kłamczuchą? To oszczerstwo! Byłam twoją wielbicielką, ale już nie jestem! Nie zasługujesz na mnie!
Stoimy przed hotelem, w którym Biedronka i Czarny Kot pokonali Znikawicę. Właśnie wychodzą.
Zrywam z tobą, ty Biedronko!
Zdradzona wielbicielka Biedronki. Właśnie tego mi trzeba, by się podnieść po porażce Znikawicy. Co za szczęśliwy przypadek! Leć do niej, moja mała Akumo, i zawładnij nią! Antybiedrono, jestem władca ciem. Biedronka cię rozczarowała. Pomogę ci ją za to ukarać. To co, pokonamy wspólnie Biedronkę?
Możesz na mnie liczyć, władco ciem. W Paryżu jest miejsce na jedną superbohaterkę. Na mnie, Antybiedronę!
Razem z Czarnym Kotem jesteśmy nie do pokonania.
Ale już niedługo, Biedroneczko.
Przepraszam, <laughs> muszę już iść. Spruwam!
Dziękuję, Biedronko.
Gdyby nie moja pomoc, nie udałoby ci się pokonać Znikawicy. A teraz ja zamierzam pokonać ciebie!
Chloe?
Chloe?
Błąd! Nie Chloe, Antybiedrona!
Mam mały problem. Zaraz przemiana zwrotna.
To zmykaj, ja się nią zajmę.
Widzicie, jest zerem bez czarnego kota.
Wkrótce znowu się spotkamy. Szykuj się!
Na razie musisz pokonać mnie, Antybiedrono!
O, skoro chcesz drzeć koty... O!